Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. To jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. <clears throat> I to jest moje MSP. I tak, to jestem ja, może się przebiorę. To jest taki look od takiej dziewczyny, którą lubię z MSP, więc pozdrawiam ją. Zapomniałam, jak ona się nazywa. Przepraszam, ale potem ją mogę wam pokazać. <clears throat> Ale najpierw to się mogę przebrać <clears throat> w inny look. A jeszcze w ogóle napiszę, że nagrywam. Nagrywam. Hej. Czekaj. Hej. To? Tak. Dobra. Ja jestem taka energiczna. Zawsze. Czekajcie. To wszystko rozciągnę. Może ten tatuaż zostawię. Okej, więc byłam dwa razy VIP-em. Jeden zwykły na tydzień, a drugi star VIP na miesiąc. <clears throat> Więc no. Ale nic mi nie zostało z tego VIP-a. Nie wiem, co się przebrać mam. Ale to może zostawię na potem. W ogóle jest 13. Za 6 minut 14. 5 już. W ogóle nie wiem, czy ktoś jest na MSP. <clears throat> Ach, sorki, ale coś mi w gardle stoi. 6 znajomych, no. Znaczy, no, dostępnych. O, ona jest fajna. Dobra, nagrywamy. Chcę wam pokazać moje artbook, <clears throat> gdzie oddaję Unii takie ten. Tutaj <clears throat> już połowę oddałam, ale dzisiaj dodałam trochę, no bo no. I oddam co 10 lowe, czyli następne Unii oddam, jak będzie 100 lowe, już jest 97, więc no. Tutaj wam pokażę. Tutaj wam już pokazuję. Tutaj, o kurde, źle napisałam, ale dobra, nieważne. <clears throat> Więc zaczynajmy. Tutaj zawsze tak to wyłączam. Tutaj, nie? Okej. <clears throat> Zawsze tutaj na to naciskam i już. Miasto filmów. Chcę wam pokazać moje <clears throat> dwa filmy, na które bardzo mi zależy i żeby ich nie zobaczyli. 199. Tutaj mam wyświetlenie, a tutaj 248. <clears throat> I to jest w ogóle ocena średnia, bo to ja tak jakby oszukałam, to się nie da na te konta wejść, bo chciałam po prostu takie uczciwa być i że nie wchodzi się na czyjeś konto i w ogóle ja wam mogę pokazać takie, no komentarze nie jest, to jest dziwne, wiadomo, że trzeba znać hasło, 1 na 5, ona robi te filmy, bo jak ktoś zobaczy, to ona dostanie fana i Star Coins, no jedyna mądra, tak ten, <clears throat> bez sensu, aha, głupia, no wiem, że głupie, ale tak, <clears throat> no, to jest tak samo, więc no chyba wam nawet nie muszę mówić. Więc no, ciekawe, czy ktoś w końcu napisze hej, ty, a w sumie mało znajomych, więc spokojnie, spokojnie.
W ogóle, zobaczmy, czy ktoś mi dał prezent, ale wątpię. No oczywiście, że nie. Bo kto by mi dał prezent? No kto? Chociaż z listy mi niech ktoś coś da. No jeju. Nagrywam, halo. Nudny trzeci odcinek. O, jedyna. Więc pozdrawiam Wikwał i pozdrawiam ją. Pozdrawiam i pozdrawiam. <clears throat> Dobra. Więc pozdrawiam cię jeszcze raz. I może ci dam prezencik. Chociaż jesteś VIP-em, ale nie zaszkodzi ci dać prezent. <clears throat> Okej, na chwilę sobie przerwę, moja mama tu weszła i mój pies tutaj musi być niestety. Więc tym się nie przejmujcie. Co ja tu mogę dać? To jest problem. Co jej dać? Ale nie no, czekajcie. Coś damy fajnego, żeby ten... <clears throat> Ale z VIP-a mogę dać coś z VIP-a przecież. W tym tak szczerze nie chodzę. To i to też, no, bo to nawet jest spoko. Ale grafa, dobra, czekaj. Jak będę mogła, to ci dam. Tak, proszę bardzo. Szybko, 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 szybko. Dobra. I proszę was o dawanie grafu, oczywiście. Ten odcinek jest taki nudny, ale może da się zobaczyć go. Jest spoko. Lux. W ogóle może z tych moich looków co coś ubiorę tak na szybko. To są takie nudne, te początkowe, one są takie fest nudne. Więc no. Nie. Nie, nie, nie. Sweet Mary. Boże, co to za nazwa? A to mogę ubrać. To. <clears throat> No se animkę zmienię. Tak. Może z pozy jakieś coś, jakieś coś, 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 jakieś coś. No nie. Nie.
No dobra, to jest witaśne. No to tyle w tym odcinku. No chyba ktoś jeszcze napisał hej i ty. To jeszcze ostatnie pozdrowię. O Boże! Ona coś jeszcze napisała. <clears throat> Dziękuję, Beka, jak nazywasz na ty Kml Aia. Dobra. Trochę dziwna nazwa, ale spokojnie. Daj nazwę kanału na ty Kml Aia. I pozdrawiam mi 51 Pola 15. No, 51 zamiast 51. Dzięki. SPK. Spoko. Więc to wszystko na tym odcinku, więc dzięki za oglądanie i pa.